Panika wybuchła w Poznaniu, mieście poukładanym i trzeźwo myślącym. W pierwszej połowie dziewiętnastego wieku mieszkańcy obawiali się, że może im przytrafić się to, o czym czytali w powieściach grozy. Pogrzebanie za życia. Po dziewiętnastowiecznej Europie, w tym także po Poznaniu, krążyła legenda o całym cmentarzu osób, które zapadły w letarg i zostały pochowane za życia. Mieszkańców Poznania postanowił uspokoić Edward Raczyński, fundator Biblioteki Raczyńskich. A było kogo uspokajać, bo tajemnicze rzeczy działy się na cmentarzu na Winiarach. Winiary mieściły się kilkaset metrów na północ od Poznania, na Wzgórzu Winiarskim. Jego nazwa wzięła się od winnic na stokach dzisiejszej Cytadeli. W dziewiętnastym wieku była tu wieś.
Duże gospodarstwa na, na Winiarach posiadali głównie przedstawiciele rodzin bamberskich, którzy w drugiej połowie osiemnastego wieku przybyli i osiadali we wsiach Poznania. Natomiast drobne gospodarstwa chałupnicze były głównie polskie.
Wyniosłe wzgórze nad miastem skłoniło Prusaków, żeby w tym miejscu zbudować potężną twierdzę.
Ze wspaniałymi polami ostrzału we wszystkich kierunkach. Na całe, całe miasto można było z niej ostrzeliwać.
Najpierw jednak ze wzgórza trzeba było przenieść wieś, jej mieszkańców, a także...
Maleńki cmentarzyk, na którym chowano tutejszą ludność, głównie tą uboższą.
I tu zaczęły się kłopoty. Gdy rozpoczęto ekshumację grobów cmentarza na Wzgórzu Winiarskim, okazało się, że wiele z ciał leżało w nienaturalny sposób. Były powykręcane, a niektóre leżały nawet twarzą do ziemi. Nasuwało się jedno wyjaśnienie tej zagadki. Osoby tam pochowane zostały pogrzebane za życia. Do tej pory nie było jeszcze w Poznaniu tak przerażającego przedsięwzięcia.
To był pierwszy cmentarz yy, otwarty, który przekopywano i wyciągano z szczątki zmarłych.
To, co znaleziono w mogiłach, mogło powodować, że włosy stawały dęba na głowie.
Postacie, które są powyginane konwulsyjnie. Leżą na boku, Mają podciągnięte nogi.
Historia o znalezisku w grobach przekazywana z ust do ust rozeszła się po mieście.
Poznań był zaledwie kilkudziesięciotysięcznym miastem. Ta plotka bardzo zajęła ówczesne umysły mieszkańców, bez względu na status materialny.
Przerażenie poznaniaków wzmagały też chętnie czytane w tamtych czasach książki.
Mnożyły się różne utwory literackie na ten temat, bo, bo jakoś właśnie ten postęp nauki stwarzał wrażenie jakiejś, jakiejś nieprawdopodobnej grozy, że ktoś może zostać pochowany za życia.
Zagadkę pochowanych na Wzgórzu Winiarskim można próbować wyjaśnić naukowo. Być może ich kości zostały ułożone w nietypowy sposób jeszcze przed śmiercią.
Ludzie umierali niejednokrotnie w samotności, w takiej pozycji, w jakiej spali, czy też usiłowali odpocząć, znaleźć, złapać oddech. Spali na boku, spali z podciągniętymi nogami. Po latach, kiedy jeżeli oni zostali w takiej pozycji pogrzebani, stwarzało, że kościotrupy są powyginane.
Nawet już zakopane ciało może się jednak pod ziemią przemieścić.
W trakcie już tutaj mineralizacji zwłok następuje też mieszanie się z gruntem, gdzie no wiadomo, grunt pracuje też częściowo, mogłoby to zostać przesunięte.
A jeśli na Wzgórzu Winiarskim pochowano kogoś twarzą do ziemi, to być może była to osoba, którą chciano dodatkowo potępić po śmierci. W ten sposób czasem chowano zdrajców. Czasem również odwracano do ziemi ciała, które podejrzewano o wampiryzm i nocne wstawanie z grobu. Na cmentarzu winiarskim w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku odkryto nienaturalnie powykręcane zwłoki. Poznaniacy byli przekonani, że te ciała pochowano za życia. Tą zagadką zainteresował się też hrabia Edward Raczyński. Hrabia Raczyński znany jest przede wszystkim z budowy Biblioteki Raczyńskich. Ale dla Poznania wybudował on też wodociąg, który doprowadzał wodę ze wzgórz winiarskich w okolice dzisiejszego Placu Wolności i dalej na Plac Bernardyński.
Była przepompownia, dlatego że poziom Bogdanki i Wierzbaka, były one, one znajdowały się niżej niż poziom wzgórza, Placu Wolności. Była ogromna robota z dobrymi i potrzebny był dobry inżynier.
Raczyński zaplanował i ufundował budowę nowej ulicy w Poznaniu.
Ówczesna ulica Nowa, jej przebicie rzecz niezmiernie trudna. Dzisiejsza Paderewskiego.
On był człowiekiem, który absolutnie uważał, że życie powinno być służbą społeczeństwu i rzeczywiście zrobił niezwykle wiele.
Gdy do Raczyńskiego dotarła opowieść o ludziach, którzy zapadli w letarg i zostali pochowani, uznał, że coś z tym trzeba zrobić.
Warto po prostu, żeby w Poznaniu nie było takiej sytuacji, żeby ludzi w letargu chowano, bo on ten Poznań kochał.
Poza instytucjami użytecznymi Edward Raczyński budował także rzeczy ku pamięci. I dlatego bardzo mocno, także finansowo, zaangażował się w budowę Złotej Kaplicy w Katedrze Poznańskiej.
Złota kaplica miała być wyraźnym znakiem, że w tym miejscu wiele set lat temu była Polska. Zaraz po Kongresie Wiedeńskim pod patronatem ówczesnego biskupa Wolińskiego rozpoczęto publiczne zbiórki na budowę kaplicy. Jednak wystarczających funduszy nie udało się zebrać.
I jak Edward Raczyński zabrał się, dosypał własnych pieniędzy w dużej ilości, pozamawiał posągi, wypracował cały wygląd kapli, kaplicy, to twierdzono, że to, to jest publicznych pieniędzy, a jego pieniądze się w ogóle nie liczą.
Krytykom Raczyńskiego nie podobała się tabliczka pod posągami Mieszka Pierwszego i Bolesława Chrobrego. Napisano na niej, że zostały ufundowane przez Raczyńskich.
I tu był bardzo aktywny taki Pantelejmon Szuman, który był posłem na Sejm Prowincjonalny.
Ataki na Raczyńskiego pojawiały się nie tylko w ówczesnej prasie.
Obmawiano go na tych mieszczańskich salonach, które się zaczęły pojawiać w Poznaniu.
Taka sytuacja była dla hrabiego nie do wytrzymania.
Charakter Raczyńskiego, taki, ten od wewnątrz był trochę, trochę niesharmonizowany, taki niespójny. Charakteryzowała go pewna gorączkowość.
W styczniu tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku postanowił więc zakończyć aferę ze Złotą Kaplicą.
siedemnastego stycznia tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku kazał skuć ten napis.
Po trzech dniach razem z jednym ze swoich podwładnych popłynął na wyspę na jeziorze Zaniemyskim. Hrabia Raczyński w Zaniemyślu zbudował niewielki zakład zbrojeniowy, ludwisarnię, która produkowała małe armatki wykorzystywane później podczas bitew morskich rozgrywanych na jeziorze Zaniemyskim. Właśnie taką armatkę hrabia Raczyński ustawił przed domkiem szwajcarskim na wyspie na środku jeziora Zaniemyskiego. Raczyński od wielu miesięcy myślał o samobójstwie. Wybrał taką drogę do śmierci, która nie dawała mu szansy na odratowanie. Stanął między armatką a drzwiami do domku i podpalił lont. Kula rozerwała mu głowę, a o tragicznym czynie Raczyńskiego przypominała dziura w drzwiach, którą ostatecznie załatano dopiero w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Raczyński przywiązywał dużą wagę do wiary katolickiej, dlatego w ostatniej woli bardzo ostro potraktował swoją osobę.
W swoim testamencie nazwał siebie jawnogrzesznikiem. Powiedział, chociaż umieram jako jawnogrzesznik.
W tym samym testamencie zobowiązał swojego syna, by ten dokończył budowę zakładu dla pozornie zmarłych. Edward Raczyński zastrzelił się przed domkiem szwajcarskim na wyspie na jeziorze Zaniemyskim. Wśród wielu jego publicznych inicjatyw była budowa tak zwanego przysionka śmierci. Nie wiadomo, jak wyglądał dom dla uznanych za przedwcześnie zmarłych. Nieznane jest też dokładne miejsce, w którym stał.
Znane są za to reguły jego funkcjonowania. Edward Raczyński wiedział, że domy dla pozornie zmarłych istnieją na zachodzie Europy.
Więc zwrócił się do Eisenach, do tamtejszego sekretarza Rady Miasta Karla Maja, by przesłał mu stosowną dokumentację i instrukcję, jak taki zakład funkcjonuje.
Gdy w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku dostał informację z Niemiec, poprosił filozofa Karola Libelta, by ten przygotował dokładną instrukcję, jak ma działać zakład dla pozornie zmarłych w Poznaniu. Ten wspólnie z medykiem, doktorem Gąsiorowskim, spisał takie reguły postępowania i przygotował projekt budynku.
Z dwoma pomieszczeniami, w których w jednym przetrzymywano ciała kobiet, w drugiej ciała mężczyzn.
Osoby, których rodziny chciały pozostawić w takim domu, miały być traktowane w specjalny sposób.
Usytuowano ich w tych plecionych koszach wiklinowych, w pozycji siedzącej, okrytych białymi prześcieradłami. Stróż pilnujący tam nakładał specjalne dzwoneczki połączone nitkami i wszelkie poruszenie, nawet takie delikatne, zaraz powodowały jego reakcję.
Na sygnał mieli czekać pełniący dyżury lekarze.
W razie takiego wypadku o życie osoby znajdującej się w letargu momentalnie byli zobowiązani do przyjścia, ratowania.
Dla tych lekarzy Ludwik Gąsiorowski również przygotował instrukcję, jak mają traktować obudzone osoby.
Nacierać naftą okolice serca, kilka kropień, jakiejś kropli jakiejś mikstury na język, to wszystko po to, by go przywrócić do świata żywych.
Dom dla pozornie zmarłych wybudował ostatecznie syn Edwarda Raczyńskiego. Otwarto go trzy lata po samobójczej śmierci hrabiego.
Został usytuowany na cmentarzu Staroświętomarcińskim, według mojego rozeznania dzisiejsza ulica Składowa, Towarowa.
Żadne źródła nie wspominają o przydatności przybytku ufundowanego przez Raczyńskiego.
Nie wiadomo, czy chociaż raz udało się osobę wybudzić z letargu w tym domu i ocalić ją przed taką śmiercią.
Raczyński przekazał pieniądze na sfinansowanie pierwszych lat działania przysionka.
Według umowy ze środków raczyńskich, Rogera Raczyńskiego, miał funkcjonować przez sześć lat. Niestety nikt z poznaniaków się, żadna rodzina się nie zgłosiła ze swoim zmarłym.
I Rada Miasta zdecydowała o rozebraniu budynku już po trzech latach. Przerażająca historia o cmentarzu pochowanych żywych mieszkańców Winiar przestała straszyć poznaniaków. Zagadki cmentarza na Winiarach nie jesteśmy w stanie wyjaśnić. Brakuje dokładnych relacji i zdjęć z tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku. Sprawdźmy za to, czy dzisiaj możliwe jest pochowanie za życia. Na początku dziewiętnastego wieku lekarze nie dysponowali sprzętem, który pomógłby im w określeniu, czy pacjent jeszcze żyje.
Nie potrafiono stwierdzić, czy, czy ten oddech jeszcze śladowo istnieje, nie potrafiono stwierdzić, czy jeszcze mózg może trochę pracuje.
Teraz, zanim ciało trafi do trumny, zmarłego musi dokładnie zbadać lekarz.
Stwierdzić zgon Wydać odpowiedni dokument. Na podstawie tego dokumentu wydawany jest akt zgonu i dopiero w tym momencie można zacząć załatwiać ceremonie pogrzebowe.
Później ciało trafia do chłodni. W Poznaniu nie na każdym cmentarzu taka chłodnia istnieje. Jeśli jej nie ma, to zwłoki przewozi się na Miłostowo. Tu czekają na pogrzeb.
Zmarłego należy pochować nie wcześniej jak po dwudziestu czterech godzinach od momentu śmierci.
Ta co najmniej doba w chłodni to wentyl bezpieczeństwa na wypadek, gdyby lekarz jednak się pomylił. W tym czasie pracownicy cmentarza mogą zauważyć, że człowiek uznany za zmarłego nadal żyje. Podobno w latach siedemdziesiątych na jednym z poznańskich cmentarzy mężczyzna, który miał zostać pochowany, przebudził się w domu pogrzebowym. Zauważył to jeden z pracowników cmentarza i, co nie budzi chyba niczyjego zdziwienia, ze strachu dostał zawału serca. Wtedy ten, który się przebudził, mimo że nie był w najlepszej formie, wstał, doszedł do telefonu i zadzwonił po pogotowie. To przyjechało na miejsce i uratowało ich obu. Czy to jest prawdziwa historia?
Nic mi o ten, na ten temat nie wiadomo, aby w współczesnych czasach zdarzyła się taka sytuacja. Z własnej praktyki również nie słyszałem, nigdy takie pogłoski czy fakty do nas nie docierały.
Gdyby historia o obudzonym nieboszczyku była prawdziwa, to nie tylko pracownicy cmentarzy do dziś przekazywaliby ją sobie z ust do ust, ale ślady po niej pozostałyby też w archiwach. A one na ten temat milczą. Medycyna przez ostatnie dwieście lat dokonała gigantycznego postępu. I teraz coś takiego jak pochowanie za życia jest praktycznie niemożliwe. Jednak strach jest nieracjonalny. Dlatego nie powinniśmy się dziwić, że ktoś się obawia przebudzenia w trumnie.